Ale sobie się relaksowałam i tak sobie, yy, tak sobie po prostu, a Mariusz powiedział, że mamy się cofnąć w czasie, no to się cofnęłam w czasie i takie mi przychodziły obrazy z dzieciństwa, które były bardzo wyraźne, gdzie normalnie bym sobie nie przypominała takich szczegółów, jakieś mieszkanie dokładnie, gdzie mieszkałam w podstawówce, szkoły i tak przelatywałam po kolei wszystko. I to generalnie było dobre, takie, takie miłe, miłe te wszystkie sceny. A jak to skończyłam, to yy, zobaczyłam właśnie, gdzie jestem. Aha, zapytałam, zapytałam, kim jestem. I zobaczyłam gwiazdy nade mną w tej ciemności, jakbym je widziała na żywo, jakby nie było sufitu. No i tak dostałam odpowiedź, no, no gwiezdnym dzieckiem. No to, no to okej. Okay. Gwiezdnym dzieckiem. I tak się czułam otulona przez te gwiazdy, przez tę ciemność i tak mi było dobrze. I potem, yy, aha, bo ja miałam taką intencję, bo nie wiedziałam w tym moim życiu, gdzie mam niby tyle fajnych rzeczy się dzieje, cały czas mi się wydawało, że może ja nie jestem w dobrym miejscu, może to nie jest moje, może mi się to wydaje, może to są etykietki ego, że ja to robię, te różne rzeczy i niby mnie cieszą, ale ja chciałam dotrzeć do takiej jakby głębszej, może ja to mam rzucić i robić zupełnie coś innego, bo ja nie wiem, może mi to zostało wmówione gdzieś przez rodziców i tak dalej, że ja mam być tym, że to jest fajne. Ja chciałam to poczuć, taką prawdę w sobie. I też jak Mariusz chyba wcześniej opowiadał przed pokojem ciemności, że, że powinniśmy płynąć jakby za tym, jeżeli to jest, nam się coś pojawia, jeżeli to jest przyjemne, to to jest okej. Ja tak zaczęłam widzieć wszystko, co jest w moim życiu, wszystkie projekty, wszystkie zadania, przedsięwzięcia, których jest tak dużo, aż jeszcze na kolejny rok, pomysłów na różne rzeczy i to było bardzo przyjemne, więc ja sobie tak w to szłam i co się działo, to, to otwierało się takie, gdzie bym tego nie wymyśliła na jawie, w domu sobie, rozmyślając, na przykład jakieś szkolenie duże, przychodziły mi, przychodziło mi tyle pomysłów tak kreatywnych, że przecież jeszcze możemy zrobić to, przecież jeszcze może, mogę zadzwonić do tego, przecież jeszcze ta osoba nam pomoże. Jakby, i to się stawało takie proste i potem nie mogłam, i tego było bardzo dużo. Yy, przypominałam sobie jakby, nie wiem, tak, yy, że żeby to zapamiętać, żeby nie zapomnieć, że powinnam przecież jeszcze do tego zadzwonić, a jeszcze to chciałabym. Yy, I że to było takie proste i takie, takie łatwe to wszystko.
Żeby to się układało, żeby to pięknie płynęło. I jakieś takie miałam poczucie, aha, czyli jestem na właściwym miejscu. Cały czas miałam takie poczucie, jestem na właściwym miejscu i to moje życie jest piękne. Co ja tu rozkminiam, co ja tu wymyślam. I mówię, dlaczego ja nie mogę wyjść? Ja już bym chciała zadzwonić, ja już bym chciała na te grzyby iść, ja już bym chciała posmakować tych winogron, tego jabłka tutaj z ogrodu. Dlaczego ja muszę jeszcze tyle dni tutaj o tym suchym yy, pysku tkwić? Ja chciałam po prostu już żyć na maksa. I sobie pomyślałam, kurczę, yy, to jak wyjdę, to będę żyła na maksa. Yy, jeszcze po prostu tak, yy, tak po prostu jak coś chcę, to po prostu dzwonię, załatwiam, robię, realizuję, a nie tak, a coś tam się niby dzieje, tutaj może zwlekam, tutaj może nie wiem. Nie, że to się stało takie proste. Rach, ciach, ciach i to po prostu zrobione będzie. I co jeszcze? Widziałam to światło, co, o którym Marysia mówiła. Takie, dla mnie to był też taki artefakt mózgu, przeszkadzające, zaślepiające mnie, bo ta ciemność była prawdziwa. Ciemność była prawdziwa. A to światło to było oślepiające, totalnie oślepiające i przeszkadzające. I ja tylko sobie pomyślałam, że nie, to, to dziękuję i ono jakoś tak zaraz zniknęło. Czasami było takie światło przed oczami, taka kula jakby światła, jak mandala troszeczkę miało takie rysy, ale to też, też jakoś tak odganiałam, nie, nie, też jako artefakt, nie wiem, naszych oczu, mózgu uważałam jakoś tak, nie, niepotrzebne mi to było.
Co znaczy artefakt? Jak ty to interpretujesz?
Błąd w Matrixie.
Błąd Matrixie.
Błąd yy, taki na przykład jak popatrzysz długo, takie były zabawy w dzieciństwie na obraz Matki Boskiej, na takim jakby, yy, czy na żarówkę długo, która się świeci, potem zamkniesz oczy i widzisz tą żarówkę. To jest takie coś, co pozostałość, takie coś, co...
Mhm. Mhm. Takie echo odbicie.
Takie echo, tak, takie coś.
Mhm.
Mhm.
Też takie coś miałam czasami, takie barwy różne. One znikały, pojawiały się, zmieniały na przykład kształt, wielkość i znikały.
Mhm.
Dla mnie te akurat to nie były jakieś męczące.
Kilka razy zapłakałam, coś mi się tam oczyszczało właśnie z tej przeszłości, że tak zobaczyłam, czy jeszcze poczułam tak dogłębnie, mimo że nad wieloma rzeczami już pracowałam i jakby wydawało mi się, że mam to wszystko poprzerabiane i właśnie to mnie nie ruszało i to było takie piękne wszystko, ale coś tam jednak się zadziałało, zadziało w pewnych momentach, że tak troszeczkę popłakałam przez chwilę, że tak się chyba uwolniło.
Miałam jeden moment, gdzie też dużo wcześniej robiłam z mamą, tatą, żeby tak dojść całkowicie do ich miłości i wydawało mi się, że, że to już dawno zrobiłam. I jak miałam bardzo zimne w pewnym momencie stopy i dłonie, a gdzieś słyszałam wiele razy, że ręce to jest mama, a stopy tata, poprosiłam, poprosiłam, kochany tato, poprosiłam sobie tatę, już nie żyją rodzice, weź, proszę ogrzej moje stopy swoją ojcowską miłością. I jak takie dziecko, które stópki daje i ten tata ogrzewa, nie wiem, czy do brzucha, czy w rękach. I te stopy się zrobiły zaraz ciepłe i to było niesamowite. I potem poprosiłam o to samą mamę i też te ręce jakby i czułam, że ona mi je dotyka. I poczułam, że ci rodzice, aha, chyba dotknęli mojego serca i za tymi rodzicami widziałam ich przodków i, i tłumy, tłumy za nimi moich przodków. I tak staliśmy i tak jakby to płynęło. I potem poczułam się tak otulona ich bezwarunkową miłością, jak takimi kocami. Najpierw koc mamy, tej bezwarunkowej miłości, a potem jako drugi koc taty. I to było takie, takie piękne, bo y, niby czułam tą bezwarunkową miłość, ale teraz jeszcze sobie przypominałam jakieś takie rzeczy, mi się przypominały, gdzie oni coś mi robili w dzieciństwie fajnego, dobrego, takie drobne rzeczy. I ja tak mocno poczułam, że widziałam tylko to dobro. Nie, nie myślałam o tych rzeczach, których na przykład umysł by mówił, powinni coś robić, nie zrobili. Oczywiście każdy rodzic jest niedoskonały. Ja tylko widziałam to piękno i tą bezgraniczną miłość. I chyba pierwszy raz tak w życiu poczułam to bardzo mocno. Aż tak, aż tak głęboko.